Yy.
Już takie rudy nie powinny być dozwolone w ogóle.
Stop, stop. Nie, właśnie wiecie, czemu takie małe rudy są?
O nie, mały zombiak, mały zombiak!
Słuchajcie. Siemano, siemano, witamy w trzecim odcinku z U H C. Z U H C.
Z U H C. I słuchajcie, patrzcie, kogo znalazłem.
Z U H C.
Znalazłem typów tutaj. E, siemano.
Siemano!
Gitar, gitara.
Dobra, dobra, ej, da, kill off, kill off, kill off, kill off muszę zrobić.
Dobra, nie kopmy tak. Tu jest dobry poziom kopania, wiecie?
Tak wiem, przesuń się! Przesuń!
Dobra.
Dobra. Tak pod Smerfikiem będziemy cały czas, a Smerfik na odcinkach takie ej, o tu są chłopaki, ale mam przesrane.
Więc kop-, kopcie na moim poziomie, kopcie na moim poziomie. No właśnie. On to, on to chyba będzie jakoś montował, bo wątpię, żeby cały czas też gadał. Byłoby to trochę ciężkie
Sam w ogóle?
O, złoto, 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 aleluja.
samemu. Złoto, pięknie. Nice.
Dara.
No i oczywiście, więc jest złoto, są łapki w górę, prawda?
Finally!
<laughs>
Tak, jest
Tak.
Tak.
złoto. Złoto, złoto.
Nice.
Mam sześć złota.
Ja się cieszę ze złota, jakbym, nie wiem, yy, ile?
Sześć.
Mm. Wystarczy, że znajdziemy czterdzieści osiem, bo tyle mamy właściwie jabłek, żeby, żeby złota tyle było. Silverfishe głupie są.
Ta.
<laughs> Dobra, ej, Mardej, patrzcie, co Mardej robi. Ej, Majas ma jeszcze dziesięć serc, nie widziałem tego. On sobie chyba zregenerował.
O, Mardej spa.
Mordej spadł trochę. Maja zregenerowała.
No.
To jest ona.
Zregenerowała, przepraszam, jeżeli powiedziałem inaczej.
Powiedziałeś, zregenerował.
No to Maja, znowu skojarzył mi się z Majakiem trochę. <laughs> I'm so sorry. My friend Dolino. Dobra.
Dobra, ja typowy mój stary, staroświecki sposób kopania. Tutaj.
No, do przodu i co trzy kratki w lewo, w prawo, do góry. Ja tak kopię.
Nie.
To jest dobre.
Ja tak kopię, patrz.
Ja polecam ten sposób kopać.
Tunele co dwie kratki, czy trzy. Wtedy kopiesz jak najmniej i wykopujesz jak największy rejon, nie?
No to chyba robimy tak samo, mi się wydaje.
No, tak jak...
To.
Ja tak zawsze kopię.
Mam nadzieję, że coś znajdę.
Ups. Nie mam już tego kilofa. Muszę sobie zrobić. Okej, wy na shifcie kopiecie, co nie?
Tam jest piecyk z moim żelazem, tam.
To dobrze, to dobrze, bo na shifcie to bezpiecznie.
Mniej głodu spada i bezpieczne, no.
Yeah, you're right. No i teraz szykuje się epicki odcinek.
You're right.
Kopanie, kopanie.
Kopanie. Kopanie.
O, panie, o, panie, kopanie.
O panie, znowu kopanie.
Ej.
Panie.
Mam lawę, mam lawę i mam... Mam pochodnie.
Diaksy. Gat.
Ja nie mam pojęcia, czy to jest wasza pochodnia. Wy wstawialiście pochodnie w jaskiniach?
Pokaż. Gdzie?
Mm.
Nie.
Gdzieś ty pobiegł.
Czekaj, kanion. To byliście w tym kanionie.
Byliśmy na dole. Tam jest taki pasek z kobla, widzisz?
Ej, tam jest ten, opuszczona kopalnia.
To. Idziemy, ej, chodźcie do opuszczonej. Lawę znalazłem.
Dobra. O, siema.
Siema!
Automat... Masz e, węgiel?
A! <laughs>
Ma... Mam dwadzieścia dwa.
To chodź, bo ci wrzuciłem dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć żelaza do Do
To nieźle się wykopaliśmy.
Dobra.
piecyka, żebyś sobie przetopił.
Maja już nie ma dziesięciu.
A to nie jest mój piecyk, ja tutaj już...
To mój był, dzięki.
Aha, dobra.
A tu, dobra, czaję.
O nie, mam, nie ma ktoś spodenek?
Eee, ja ci zrobię, dobra?
Ale czy nie, czy ktoś ma spodenki?
Ja...
Nie, bo ja mam spodenki z przypadkiem skraftowałem, fuck. Czy ktoś nie ma?
Fuck, dobra, to trudno.
Czy wy macie już obydwoje sety?
Wszystko mamy.
Tudi?
Właśnie zrobiłem sobie buty i portki miałem.
No to mamy zapasowe, damy komuś.
Dobra.
Giveawaya zrobimy. Nie, no mamy żelazo, więc jest nawet okej.
No, więc mini giveaway, tak na odcinku napisz.
Tak, jeżeli chcecie wygrać e, spodenki od automatu, to napiszcie w komentarzu hashtag spodenki. Hashtag spodenki i wasze miasto.
Ej, dobra. I wasze miasto.
Czyli spodenki Kraków.
Takie spodnie żelazne im przychodzą, stary, takie wiesz, <laughs> średniowieczne, gdzieś z muzeum zarąbane, takie spodenki. Dobra, gitara.
Dokładnie.
Ej, dobra, mamy trochę już więcej żelaza. Co mi z tego żelaza, jakie złota potrzebuję?
Nice, ja mam już seta.
Fuck!
Wy obydwoje to tak trochę złota potrzebujecie.
No.
Ja to jeszcze luz, ja to jeszcze w miarę to ten.
Ja bardziej, ja jak zjem jabłko, to będę miał tyle co kanon.
No racja. Dobry matematyk, kurde.
Ta e,
<laughs>
<laughs> Plus dwa.
kurde. Plus dwa.
Kurde, uważajcie na tego Smurfa, on tu może gdzieś być.
No to mnie to jest niby zostawiliśmy. Ojojoj. Niby go zostawiliśmy, ale...
Rzecz... Myślałem, że widziałem jego nick, Boże. Dobra, ja lecę do tej kopalni.
On, mam wrażenie, że on uciekł. Lapis.
Możliwe, on tam się pewnie kop... Ej, tam gdzie jest kopalnia, tam jest też granica. Dobra, kopalnia jest za granicą tak trochę.
O, deszcz pada, ciekawe.
No to nieźle.
Nie, czekaj, ta granica się buguje, czy o co chodzi? O co jest z tą granicą, nie tak?
Nie wiem.
Wy na dole kanionu tutaj robiliście pochodnie?
Tak.
Okej.
Tamtędy prze...
Ej, tam są piecyki.
Ojżeż w jasny kant!
O, nie, o, orzesz to w kanona. O nie, mały zębiaczek.
Znalazłem something interesting.
Cóż, żeś znalazł diaksy?
Nie. Jeszcze nie.
Nie.
To nie, to, to nie.
<laughs> Narobiliśmy taki dziwny most, taki tutaj był kowadło, znaczy nie kowadło, tylko piecyk.
To ten mostek koblowy to jest Smurfa, tam go widzieliśmy.
O kurde. To nie wiem, gdzie on poszedł teraz. O fuck. On chyba poszedł... Nie, nie mam pojęcia, gdzie on poszedł.
Ej, chłopaki, bo ja tak źle robię trochę, że biegam sam, wiecie?
Ja tutaj, ja też trochę biegam sam. Ja muszę zdobyć, wiecie co, na łuki sobie wezmę tą, to wszystko.
Ej, cały kanion. Czy ktoś w całym kanionie z lawą robił most z kobla z was?
E, z lawą, dużo lawy to chyba ja byłem, wiesz?
Tak.
To chyba do mojego kaniona doszedłeś.
No to, bo to właśnie znalazłem go.
No dobra, to spokojnie. Jezu, ale to kurde już jest napięcie, bo to kurde można się spotkać.
Napięcie, napięcie je...
O!
O!
G G.
O.
No, w lawie się nie pływa. Mam ten! Mam ten, złoto.
A przed chwilą miała jeszcze całe cen, całe serco.
No właśnie.
Patrzcie na Nutellę Alberta.
I lawa.
Nutella ginie!
What?
Nie, Nutella jedno serce dostała. Pół ma.
Albo się pali, albo pająk.
Nie, albo pająk, albo... Nie, jedno ma.
Chyba się paliła, bo już zgasiła się.
Yy, Glizor dostał damage'a.
Jo cię Nutella. Przecież Nutella...
I fajnie, wcisnąłem akurat taba i wszyscy tracą H P. <laughs> O, wcis...
Ej, to wciskaj więcej! Tylko żebyśmy nie, my nie tracili.
A!
Fuck.
Hamuję.
Wciskam taba. Dobra, ej, o, mamy tu skrzynkę. Czy to nie nasza?
To jest moja.
Skrzynkę?
Dobra, to wrzucam tu itemy.
Okej, Jezu. Panie.
Nie, bo ja nie miałem już miejsca w eku.
Tak, wezmę ci ki- a, kilof se naprawię twoim zniszczonym kilofem. Dzięki.
<laughs>
Mm.
Ulala.
Uhuhu.
Uuu.
ALBERT, G G, co chwilę ktoś ginie, Boże.
Ale odcinki będą. O Jezus. Na pięć.
A to jest dopiero trzeci
O,
Diaksy!
odcinek właściwie.
Mardej dostał obrażenia.
Jest!
Ta, ile?
Nice.
A obsydian ile? pięć? Powiedz, że pięć. Powiedz, że pięć.
Nie wiem, ale obok mnie jest Enderman.
Jak będzie pięć, to wiesz, musisz mieć dwie kratki nad sobą tylko.
Automat ma najwięcej H P.
Bo...
To za woda.
Automat, wiesz, że wygrywasz.
No widzicie, no widzicie. Warto było ze mną.
Gdzie?
<laughs>
Yy.
Dobra, są dwa diaksy na pewno.
Stój, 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 stój.
Nice.
Ja nie mam kobla, rzuć mi kobla, ja to ogarnę.
Ja mam...
I pochodnie.
Ja mam, kurde, cztery złota. A ile mieliście wtedy złota?
Masz pochodnie?
Czekaj, ja...
Ej, ile tego, ile tego złota zdobyliście?
Ja mam sześć złota.
Yy, sześć.
To ja mam cztery, to mamy już na refila. O kurde. Tam jest impreza. Ja tam nie idę.
Dawaj, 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 dawaj. Bierz. Tylko czekaj, obuduj, jeszcze czekaj.
Dobra, kurde, cały czas się wtuję, bo się boję tego smerfa trochę.
Dwa.
Jeszcze mi zbuduje coś, jakiegoś spawna i się będę
Nie.
Dwa.
bał. <laughs>
Dwa.
<laughs>
Dwa diaksy mamy, to nawet na enchant nam nie.
O Boże, nawet na enchant nie będzie. Nie fart. Unlucky.
Mhm. Ale może zaraz znajdziemy następne. Yy.
Już takie rudy nie powinny być dozwolone w ogóle.
Stop, stop. Nie, właśnie wiecie czemu takie małe rudy są?
O nie, mały zombiak, mały zombiak!
Słuchajcie. Słuchajcie, małe rudy są tylko w jaskiniach, kiedy je widzicie na ten, a jak kopiecie sobie...
O, automat, to pół serca.
Mały, mały zombiak. Kurde, pendolino jedne.
Pierdziele, nie kopię, Nutella się pochnęła.
I słyszę Endermana jeszcze, no genialnie.
Tak, bo to tutaj. Nie patrz się na mnie!
<laughs> Nie patrz się na mnie.
Ej, on mnie teraz śledzi.
Co taka brzydka jest?
Dobra, ej, nie mogę przechodzić.
Okej, to już jest koniec tego.
To już jest koniec, tego nie ma już nic. Za chwilę giniemy wszyscy, tak? Tak? Nie.
Silverfishy, kurde, czterdzieści.
Ej, granica się zbliża, uważajcie. Od...
Napiszę jej, że my mieliśmy sześć, żeby jej się tak źle nie zrobiło. Dobra, ej.
Od Xa się zbliża granica, uważajcie.
Chłopaki.
Nie, no tam są dwie, dwa szkielety, są jakieś ja...
Chłopaki.
Ja? Tak, tu są...
Chłopaki, bo ja was zgubiłem. O, jesteś, dobra, chodź.
Na chwilę musimy się znaleźć, wiecie. Ja tutaj idę do tej... Ja muszę wydobyć, wiecie, łuk muszę
Ale chodź tu, bo tam się...
Ale tu skrzynia jest.
mieć, no.
A to jest moja, ale o tam nie...
Wiele redstone'a, żelazo, emeraldy, kobel, dobra, jest.
Aha. Weź kobel na pewno.
Co trzeba.
Będę miał...
Iron, dobra.
Enduś.
Na pewno to, trochę to, to na pewno. To i to.
Antynutella. Nie mam pochodni.
I piecyki.
Mam perełkę!
A drewno masz?
Mam perełkę!
Mam, będę miał, uwaga, dwadzieścia. Mam dwadzieścia pochodni.
Dobra, nice.
Ja nie idę tutaj niżej.
Okej.
Się troszkę cykam.
Yy, świeć, ale uważaj. Teraz.
A kurde, trafiłem na najmniejsze,
O.
Wow, dobra.
co może być w ogóle. Kurde.
Jaskinia.
Ja to mogę wodę popuścić tutaj.
Popuść wodę. Teraz już.
Dawaj.
Popuść wodę.
Popuść wody!
Popu- popuść wodę? Ale popuść?
Czyli którędy?
<laughs> Popuść, czy to ty?
Tędy.
Nie masz wiadra?
Nie, tu jest woda, tam jak to otworzysz, ale na razie nie otwieraj. Bo ja polecę równo z lawą.
O. Dobra.
Dobra, możesz puszczać.
Robię tunel.
O.
Czekaj.
O, o.
Ulala, Mardeo, G G.
Uuuu.
Ej, to będzie masakra.
Dobra, leci.
Oni tak giną wszyscy.
Wiadro trzeba zrobić, ty weź crafting ogarnij.
Ja, ja, ja jeszcze wyobra- ja sobie wyobrażam, co się dzieje u nich na TeamSpeaku normalnie.
Dobra, zaraz tylko.
A tylko, ej, ale tylko my mamy trzy osoby. A nie, cyferkowy Glizdor i patrz, oni mają tak samo H P. Patrzcie, co się dzieje.
What? <laughs> Jak się złożyło, ty.
Tylko my mamy dwa teamy.
Szkielet!
A Nutella jest sama, w ogóle jedno serce, koniec.
No nie, Nutella.
Nutella, biedak. O ja, ale, ale mi się jej teraz szkoda.
No ja byłem z nią w teamie ostatnio, to jej żałuję strasznie, no.
No, ja nie byłem niestety. To nie żałuję, he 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 he. Nie no, e...
Ktoś bije Endermana?
Nutelli...
O, Nutella i Smurfik to byłby fajny sojusz. Co nie?
To już nie może być chyba, nie?
Dobra. No tak, ale oni są pojedynczo, co nie? To taki sojusz może być.
No, no, no.
O, to... What? Coś się zaświeciło nagle, się przestraszyłem.
<laughs> Chyba go...
Mam schizę. Aha, bo to granica, dobra. Granica się zbliża.
Kto bije Endermana?
Nie ja.
Słyszysz, Tudi?
Ta.
E, Smurfa znalazłeś.
Uważaj, sorry.
Więc tak, tu za murem jest szkielet, od razu mówię. Ej, tu jest granica.
Okej. Dobra, kordy. Kordy podajcie.
Patrz.
Kordy podajcie,
Ale
Granicę widać.
ludzie.
od X-a czy od Z-a?
Chyba od X, y, to jest Y już. To jest Y.
<laughs> Jak od Y?
Na rogu jesteśmy.
Od Y nie ma granicy, panie.
No to nie wiem, nie wiem.
Od Zeta chyba.
Z granica od Y, Karol, zmiażdży nas.
Dobra, kordy, kordy mi podajcie. Kordy.
Nie no, zobacz, tu jest.
Yy, dwieście czterdzieści siedem.
Tudi, gdzie ty jesteś?
dwieście czterdzieści siedem na...
O Jezu.
O ja, bez kitu. Nej, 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 weź go, weź go, weź go, weź go, weź go, weź go.
Ja mam, ja mam granicę z dwóch stron, panowie. <laughs>
Jak stąd wyjść?
No chodź.
How to escape. Poradnik. O chole. O w dupę, o w dupę. Nie, jak mnie coś strzeli.
Wydupczaj.
No kurde, gra... No. My god. Ucieczka przed granicą. O, uu. Mam już niestety tytuł odcinka.
Patrzę na F pięć, stoi. Stoi.
Musimy iść tam, musimy iść tu, pod kątem.
Kordeły. Kordeły proszę. Proszę was, kordy wasze.
Pluję na ciebie totalnie.
dwieście pięćdziesiąt minus trzysta pięćdziesiąt.
Minus trzysta pięćdziesiąt, dobra, minus trzysta pięćdziesiąt mam dobre, idealne właściwie. Tylko teraz jeszcze X-a.
Ty, chodź tu na chwilę.
Minus dwieście, o Jezu, dwieście to jest
Kanon.
Już.
dużo.
Nie mam pochod... Mam jedną.
Masakracja, bym powiedział.
Ten border się ładnie do nas zbliża, super.
To.
No do mnie też tak trochę.
Dobra. Dobra.
Tak.
Spotkajmy się może w końcu.
Ja uciekam od borderu.
Spotkajmy się właśnie tam.
Ciekawe, ej, jak byście się poczuli, jakbyście zobaczyli diaksy za borderem? Boję się.
O Boże, naj najgorsze. Nie, nie mów, że zobaczyłeś.
Woda, diaksy wykupujesz i wodę stawiasz.
Nie, właśnie. Przez, przez chwilę.
Wow.
No, można kombinować w ten sposób.
Dobra, stawiaj wodę, bo to jest...
A, okej.
Okej.
Okay. dwieście ile xa?
Masz pochodnie?
dwieście czterdzieści?
Mhm.
Okay.
dwieście czterdzieści siedem minus trzysta czterdzieści dziewięć.
Yy... O, automat byłeś tutaj.
dwieście czterdzieści dziewięć, dobra.
<laughs> A to ty, to oni, dobra.
<laughs>
<laughs> Damy radę.
Byłem tam, byłem tam.
Damy radę. Dobra.
To, to, było, to było akurat fajne, jak tam byłem.
Um, hmm.
Dobra.
Zabiorę cię. Tarita. Przerwa po tym odcinku? Aha. Ja, czemu? Czemu oni chcą robić przerwę?
Zapalniczka się przyda na pewno.
Muszę.
Czemu chcesz robić przerwę? To już tak się spytam.
Ta.
Tudi, czemu chcesz przerwę robić?
O ja, gravel. Y, bo... Fuck! Y, bo nie mam tego.
Aha, bo chcesz iść, dobra.
Bo muszę po prostu sobie zrobić przerwę dwuminutowką, nie?
Okej, okej, okej. Dobra, bo myślałem, że coś chodzi o coś innego, a to jeżeli od ciebie, to okej.
Jestem jednorożcem. <laughs>
Okay. <laughs> What?
No bo mam takie włosy, że mi...
Ej, a Y? Y. Please Y, bo jeszcze Y.
jedenaście.
jedenaście.
No to ja kopię do was tak troszeczkę. dwieście czterdzieści... Ja mam... Sorry, że jeszcze raz zapytam, ale jakie kordy?
dwieście czterdzieści siedem na minus trzysta dwadzieścia sześć wbijaj.
<laughs> Czy...
Trzeci odcinek to będzie kopalnia odcinek.
Minus dwieście czterdzieści siedem, znaczy dwieście czterdzieści siedem, trzysta dwadzieścia sześć. Dobra, to jest tam trzydzieści kratek mniej więcej. Ja sobie pójdę w dół. Ulala, to, to, to się nazywają odcinki, kurczę. Mam nadzieję, że macie jakiś tam tunel fajny
Mamy taki długi.
zrobiony. Uuu, to jest jaskinia w ogóle.
Dobra.
O, chyba tu byliście.
Dobra.
Chyba się tu murowaliście ostro.
Stój, stój. A gdzie ty jesteś?
To chyba wy tu byliście. To jest obsydian jakiś, widzę.
Chyba tak, dobra.
Tak, to ty, to byłem.
Tylko że to jest granica już, lol.
No.
No tak. O ta, idź, idź, dobrze, dobrze, chodź, idź, widzisz nas.
Ej, Zeta...
Patrz.
Ej, ale Zeta róbcie innego, bo Z...
Ale patrz.
O, dobra, widzę, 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 dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Już, już się zbliżam, tylko jest, tu jest chyba...
Ja nie mam jak ich tu wykopać.
Luz, ja tutaj się zbliżam. O, tu chyba jest przejście? Nie. Czy, czy ja widziałem nick jakiś inny?
Dobra, e, dawaj w prawo teraz, no dobrze.
Chyba nie. Wiem, widzę was, widzę was. Tylko się muszę wkopać jakoś tak w miarę fajnie.
Report graph for wszystko. <laughs> O, Shark dostał obrażenia, jak wcisnąłem taba. Dobra, puszczam.
<laughs> O.
Czekam chwilę. Znowu.
Au, szkielet! <laughs> To była masakra. Gdybyś nas zabił tabem, no. Ty Graf, patrzcie, Graf tutaj koksi już. Dobra, ej, y, włączcie shifta, please.
I tak masz więcej. Puściliśmy.
Nie widzę was.
E, Kanon, spójrz nad siebie.
Aha.
<laughs> Złoto! Uuu.
Ja was nie widzę, no. Czekajcie, dwieście czterdzieści siedem.
Widziałeś, gdzie byłem? Idź tam.
No właśnie idę tam, ale cię nie ma.
To idę w tę stronę.
Dobra, ile masz złota? Ile zebrałeś?
Ja żadnego.
Aha.
Jest, widzę, mam tunel.
To mam
Jej!
Siema.
dwanaście złota.
Uciekamy.
A ty masz ile?
Ja mam cztery złote.
Mamy szesnaście na dwa jabłka.
Dobra, nice. No to chyba dla was, mi się wydaje.
Robimy jabłka? Jedno mam, jedno mam złoto. Trzymaj.
O, dawaj. Dobra, to dajcie mi, ja wszystko to ogarnę, co?
Dobra, to masz.
To dawajcie, o tu, o tu zrobimy, róbcie ta, róbcie kowa, nie kowadło. Kowadła!
No, ale nie mam... Enchant musimy zrobić. Diaksy. To
Mam dwa diaksy.
Fuck.
nie, diaksy. No, no się potrzeba jeszcze tak trzech. Na
No,
Zróbcie mi kilo, ja
enchant.
jeszcze więcej.
nie mam drewna, nie mam drewna, nie mam nic, słuchajcie, nie mam nic.
Ja mam pełno, ja mam stak drewna. Komu?
No to daj mu tam, kanonowi.
Mi rzuć. Tutaj, tutaj. Here. Kanonowi rzuć.
Harry.
<laughs> No.
Kanonowi!
Kenonowi. Halo. Dobra, to tak.
Słyszę wodę.
Woda to dobry znak.
Ogólnie tak się zastanawiam, czy ta maszyna losująca nie losuje tak, że zawsze jest jakby... Stoję obok osoby, która ze mną była. Stałem obok siebie automat.
E, nie, nie, nie. Losuję randomowo. W poprzednim sezonie też tak było, że Nutella stała gdzieś tam dalej trochę.
Randomowo raczej.
Z tego co pamiętam. Więc to różnie było, wiesz.
To teraz tak, a.
Mm, maszyna losująca, następuje zwolnienie blokady. Dobra, piecyki. Tutaj daję złoto, tutaj daję żelazo i tutaj daję kawałek mięsa.
Masz. Tutaj daję żelazo, ja puste... O nie, w jedno rzuciłem żelazo, ale nie wiem gdzie. O, dobra.
Dobra.
Złoto, dobra.
Nie, nie zabierajcie złota, ja sobie porobię, wam porobię refile.
Fuck. Bardzo dobrze.
E, łopata by się przydała, tak szczerze.
To ja ci zrobię już.
Macie jakieś żelazo dodatkowe?
Robię, zrobiłem. Chcesz łopatę rzucić ci masz.
O, dobra. Poproszę.
Dobra.
Oddaj patyki. Oddaj.
Ile miałeś patyków? Nie wiem.
Daj, już sześć.
No patyki się kłócą.
Dobra, mam, mam, mam.
Ja słyszę tutaj wodę.
Man! Zaraz cię wrzucę do lawy. Jo, tak na odcinku tak kogoś sabotażować i że gościowi ten pod, pod nogi lawę.
O, jest woda. Lapis, lapis, nice. Więc mamy już podstawy do enchantowania, tylko teraz enchant sam zdobyć.
Jo, ale drama. No ja mam staka.
Nie, moja woda! Moja woda!
Wojewoda.
Woda, no. Coś się zbugowało, okej. No i co? Lawa, lawa, lawa.
Jo, pochodni. Ojoj.
Na tym się kończy niestety.
Masz żarcie, Kanon?
Yy, nie, nie mam jedzenia.
Mm, powiedzcie mi, czy macie jakieś piórka?
Łap. Mamy.
Tak, ja mam piętnaście piórek.
Nazbierałem.
Ulala, to kopcie gravel jak możecie, to pszczół
Yy, automat
No, wiem.
porobimy, bo ja mam...
łap.
Ja mam tylko na dwa łuki niestety.
Znaczy Boże, kanon łap. Możesz sobie zrobić tego? Jabłko już? Nie mam jabłka. Fuck!
Ja mam jabłka, ja mam jabłka, więc spokojnie, ja wam za chwilę dam wszystko.
To chodź. Zostawiłem w skrzyni osiem złota.
Okej.
Czyli ja i Tudi możemy jabłko wziąć, czy ty chcesz automat?
Hmm.
No chyba tak, bo wy macie tak serca.
A nie, bo ty masz jedno serce, to tobie się na razie nie opłaca.
Mhm. Tylko że jak grafa spotkamy.
Nie, nie gorzej. Uwierz mi, tylko łuki, gorzej łuki jak ten.
Gorzej kogo?
A najlepiej jest, jak widzicie szkieleta z łukiem e, enchantowanym, to po pierwsze macie się go bać, a po drugie macie go zabić jak najszybciej, bo jak wpadnie enchantowany jakiś człowieku fajerka może jeszcze.
Może wydropić, no.
Dobra, śpieszcie się, bo już ten border się zbliża, a te piecyki nie są bezpieczne.
Dobra.
A właśnie, trzeba uważać na piecyki.
Dawaj, idź już tam. To wyciągaj co tam możesz i lecimy.
No tam, tam się jeszcze... No dobra.
Kurde, cały czas liczę na diaksy, ale ich nie ma. No Nutella by się przydała, ale Nutella no...
Sorry, tak.
Niech na spektatorze tutaj przyjdzie do nas.
Kurczę. Tak, i powie, ej, tu są diaksy.
<laughs>
O, no i kurde, wykrakałem.
O, G G.
To przyjdzie chyba na spektatorze rzeczywiście. I to przed końcem odcinka zginęła, no nie.
I...
No, ale no cóż, no dobra, to jest sześćdziesiąta minuta, e, dziewiętnasta minuta odcinka, dziękujemy za...
Więc dzięki za oglądanie.
Albo w sumie ja cały, cały czas. Kanon, teraz ty, bo ty cicho siedzisz cały odcinek.
No dobra. To dzięki wszystkim za oglądanie i pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę i... I no, no.
Dzwoneczek!
No, no, nareczka.
A tak, dobra. Więc do następnego. Cześć.
Siema.